pierwszego sierpnia. Arbuz odmiany Złotowolicy. To jest pierwszy owoc, który wygląda na dojrzały. Zaraz go sprawdzę, to znaczy tutaj nożem wytnę taki stożek i zobaczę, jaki jest w środku, bo po dźwięku no niby taki pusty dźwięk, ale to nigdy do końca nie wiadomo. Trzeba mieć duże doświadczenie. No zobaczcie sobie. Różowy. Tak bym powiedział, że tak jeszcze ze dwa trzy dni mógłby poleżeć. No ale to nic, i tak go zbiorę. Już coś spróbowałem z tego stożka i jest dość słodki, smaczny, więc cały owoc zbieram. Nie mam tutaj wagi, ale tak na oko to ze dwa kilo waży.